Hej, dostałem w tę niedzielę telefon od pszczelarza, którego w sumie nie znam, i zadzwonił do mnie z pytaniem, co robić na wiosnę. No i pytam go, która to twoja zimowola? No druga. Jeśli to oglądasz, to super, to od razu wszystko Ci wytłumaczę. I trochę byłem zdziwiony, bo no, tych materiałów na sieci jest już dużo, co robić. I tak sobie pomyślałem, że może nie wszyscy wierzą, że to jest aż tak proste, albo jest to tłumaczone w taki sposób, żeby pokazać wszystkie możliwe ścieżki, jakie mogą się wydarzyć, przez co to się komplikuje. Zatem to, jakie kroki trzeba wykonać na wiosnę, bez dodatkowych informacji o tym, jak przyspieszać rozwój i na końcu powiem ewentualnie, jakie problemy mogą wystąpić. Więc kiedy mamy już 15 stopni, można w koszulce chodzić, to robimy przegląd, w którym zawężamy gniazdo, to znaczy wyciągamy wszystkie puste ramki i zawężamy gniazdo do takiej ilości, jaka jest obsiądnięta przez pszczoły. Co robimy dalej? Później sukcesywnie będziemy poszerzać to gniazdo o jedną ramkę z suszem. Jeśli nie masz suszu, to dodajesz węzę. Koniec. Marzec, kwiecień, dokładamy, poszerzamy gniazdo. Koniec. Zakładam, że jest pokarm. Jeśli nie ma pokarmu, to trzeba im go dać. W marcu nie dajemy płynnego pokarmu. W kwietniu już powinny sobie coś przynosić, czyli jeśli mamy zapasy, to wtedy nic nie musimy robić z pokarmem. Jeśli nie ma tego w marcu, no to możemy dać ciasto, nie dajemy płynnego pokarmu i to koniec. W ten dzień, kiedy sprawdzamy po zimie stan rodziny, to sprawdzamy, czy jest matka. Jeśli jest, to ok. Jeśli nie ma, a jeśli ten film jest dla Ciebie instruktażowy, to zakładam, że nie masz zapasowej matki, to po prostu łączysz tę rodzinę z inną rodziną, która ma matkę. Rodzinę bez matki wkładasz na rodzinę, oddzielasz gazetą. Koniec. I to wszystko. Oczywiście warto pomóc pszczołom, oczyszczając dennicę tego dnia, kiedy już będziemy robić pierwszy przegląd po zimie. Natomiast jeśli tego nie zrobisz, to pszczoły nie umrą, po prostu będą miały więcej pracy. Co jeszcze robimy w tym pierwszym przeglądzie po zimie? Oceniamy siłę rodziny. Czy mamy dużo, czy mało. Jeśli masz mało pszczół, jeśli ta rodzina jest słaba, to połącz ją z inną. I nie obchodzi mnie, że tobie jest szkoda, bo masz 5 uli a masz 3 słabe albo 4 słabe i po połączeniu ci zostaną 3. To jest problem z twoim ego, bo będziesz mieć zamiast 5 rodzin 3, ale dla pszczół lepiej będzie, jak je połączysz, one szybciej dojdą do siły i zrobisz sobie nowe rodziny z tego. A jeśli nie będziesz łączyć słabych rodzin, to nie jest tak, że one dojdą do siebie na koniec sezonu. One może dojdą na koniec sezonu, bo w międzyczasie mogą nie dotrwać do tego, bo słabe rodziny słabo walczą z przeciwnościami losu, takimi jak patogeny, wirusy, grzyby. Słabe rodziny słabo walczą z atakami innych rodzin. Słabe rodziny słabo się rozwijają, bo nie ma pszczół, które ogrzeją gniazdo. Królowa nie będzie składać jajek, jeśli nie będzie mieć pewności, że ktoś je ochroni, ogrzeje. A tym kimś są pszczoły. I uwierz mi, to jest tak proste. Natomiast ja rozumiem, że osobom, którym coś nie wychodzi, mogą sobie myśleć, co ja robię takiego nie tak, albo co inni robią, że mają takie siły. Tu nie ma żadnych magicznych sztuczek. To jest po prostu robienie tak, jak należy tych podstawowych rzeczy. Czyli łączymy rodziny zamiast zostawiać słabe, czyli leczymy wtedy, kiedy trzeba i we właściwy sposób, czyli na przykład bez czerwiu, czyli karmimy wtedy, kiedy trzeba. I jeśli chcesz poszerzać swoje kompetencje, być lepszym pszczelarzem albo pszczelarką, to oprócz pytania, co robić i jak robić, zadawaj pytanie, dlaczego robić. Bo to jest kluczowe do zrozumienia całego funkcjonowania rodziny pszczelej i gospodarki pasiecznej. Dodam jeszcze, bo takie pytanie może się pojawić, skąd wiedzieć, kiedy poszerzyć rodzinę pszczelą, kiedy dołożyć kolejną ramkę? No jeśli pszczoły będą obsiadać gęsto dotychczasowe ramki, to wtedy dokładamy kolejną ramkę. I tu znów pojawia się ego. Czytamy, że moje pszczoły są już na 8 i 10 ramkach, a moje na 5 i 6. No i co z tego? Przecież nikt nie będzie przychodził do twojego ula i sprawdzał. Trzymaj te pszczoły na tylu ramkach, ile potrzebują i nie dokładaj więcej po to, żeby trochę się lepiej poczuć, żeby mieć pszczoły na 8 albo już 10 ramkach w połowie kwietnia. I moją intencją tego filmu jest, żeby przekazać, że nie trzeba szukać jakichś super sposobów, bo to, co jest napisane, na przykład w gospodarce pasiecznej, jeśli będziemy robić krok po kroku, to to wszystko się sprawdza. Owszem, warto przegadać, skonsultować i poszerzać swoją wiedzę nie tylko o to, co jest w gospodarce pasiecznej, która z czasem staje się coraz mniej aktualna, ale to są podstawy. Od tego trzeba zacząć. Bo jeśli nie opanujesz tego, to nie zrozumiesz więcej, bo nie będziesz rozumieć, co oglądasz, co czytasz, co ktoś do ciebie mówi.